Zapraszam na temat setnej lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej. Jeśli jesteś nowy, to zapraszam Ciebie do całej playlisty związanej z lekcjami w piętnaście minut właśnie dla klasy siódmej.
I never really know what's going on.
Krzyś rozbił skarbonkę i policzył, że było w niej trzydzieści dwa złote w monetach i były tutaj monety dwuzłotowe, jednozłotowe i potem grosze, pięćdziesiąt groszy i dwadzieścia groszy. Dwuzłotówek było dwa razy mniej niż złotówek. Jeśli oznaczymy x-em dwuzłotówki, to złotówek było dwa razy więcej niż, dwuzłotówek było dwa razy mniej niż tych jednozłotówek i wtedy mamy jedną niewiadomą. Pięćdziesięciogroszówek było dwa razy więcej niż złotówek, czyli jeszcze dwa razy więcej niż naszych złotówek sobie zapisujemy, a dwudziestogroszówek było dokładnie dziesięć sztuk. I pytanie, ile monet było w skarbonce łącznie, bo wiemy, że dwudziestogroszówek było dziesięć sztuk. To możemy sobie obliczyć, że skoro dwudziestogroszówek było dziesięć sztuk, a dwadzieścia groszy możemy wyrazić jako dwie dziesiąte albo dwadzieścia setnych i sobie przesuniemy przecinek o jedno miejsce, to wyjdzie nam dwa przecinek zero dziesiątych, czyli łącznie tych dwudziestogroszówek dziesięć sztuk możemy zamienić na dwa złote. I wtedy dowiemy się, że od tej całej kwoty, którą mamy w skarbonce, jak zabierzemy dwa złote, to zostaje nam trzydzieści złotych i te trzydzieści złotych to będą pozostałe monety. I teraz ułożyło nam się równanie. Dwuzłotówki jako x, bo ich było mniej niż złotówek, później dwa x jako złotówki i później cztery x jako pięćdziesięciogroszówki i łącznie mamy trzydzieści. Tutaj można dopisać sobie tą jedną sztukę, jeden dodać dwa to trzy, trzy dodać cztery to siedem xów i dzielimy na trzydzieści. I coś nam tutaj nie poszło, bo nam się to ładnie nie podzieli. I co jest tutaj kluczem? To, że w tym momencie po prawej stronie mamy złotówki, a po lewej stronie to mamy informację o sztukach.
A to nie jest pełna informacja. I trzeba dopisać w przypadku dwóch złotówek, że tu były dwa złote razy x. W przypadku jednozłotówek nie ma problemu, bo jeden razy dwa x to będzie po prostu dwa x, a w przypadku pięćdziesięciogroszówek to trzeba by było dopisać, że tutaj mamy jedną drugą złotówki i te cztery pierwsze razy jedna druga po skróceniu da nam również dwójkę. I robimy małą korektę naszego równania i teraz już jesteśmy po lewej i po prawej stronie w złotówkach. Tutaj będziemy mieć dwa x, ponownie dwa x i ponownie dwa x, co da nam łącznie sześć x równe trzydzieści. I tutaj jak zrobimy sobie przymiarkę do dzielenia, żeby pozbyć się tej naszej szóstki, która stoi przy x, dowiemy się, że dwóch złotówek było tyle, co dzielenie trzydzieści na sześć, czyli pięć sztuk. To jeśli dwóch złotówek było pięć sztuk, jedno złotówek było dwa razy więcej, to będziemy mieć dziesięć sztuk. Pięćdziesięciogroszówek było dwa razy więcej niż jedno złotówek, czyli dwadzieścia sztuk. I nasze dwudziestogroszówki, ich było dokładnie dziesięć sztuk. Pytali się, ile monet mamy w skarbonce i te sztuki trzeba sobie policzyć. dziesięć dodać dwadzieścia to trzydzieści, dodać dziesięć to czterdzieści i dodać pięć to czterdzieści pięć monet. I to jest poprawna odpowiedź. Jaś kupował haczyki w sklepie wędkarskim. Duży haczyk był o siedem groszy droższy od małego. I to są pierwsze ważne informacje, które warto zapisać. Był sobie duży haczyk i mały haczyk. Jeśli duży oznaczymy x-em, to ten mały będzie kosztował x minus siedem groszy, czyli ta cena x też jest docelowo w groszach. Drugi wariant jest taki, że jeśli mały haczyk oznaczymy y, to duży będzie y plus siedem, a od nas zależy, który wariant bardziej do nas przemawia, ten z dodawaniem czy ten z odejmowaniem. Za osiem dużych haczyków, osiem dużych i dodatkowo sześć małych. Łącznie płacimy trzy złote pięćdziesiąt groszy, ale tak jak wspomniałam, nasze x i y są w groszach, dlatego zamienimy sobie nasze złotówki na trzysta pięćdziesiąt groszy, żeby była jedna spójna jednostka. I pytanie nasze szukane, ile kosztował duży, a ile mały haczyk. I teraz ja wolę wersję z dodawaniem, dlatego sobie zrobię na podmianę. Zamiast dużego haczyka będzie y plus siedem, a zamiast małego haczyka wstawię po prostu y. I wtedy będzie osiem, otwieram nawias, y dodać siedem, dodać sześć y i nadal trzysta pięćdziesiąt. Teraz muszę przemnożyć, bo tutaj jest niewidzialny znak mnożenia. osiem razy y to osiem y, osiem razy siedem daje nam pięćdziesiąt sześć i dokładam do tego sześć y równa się trzysta pięćdziesiąt. Teraz zaczynam rozwiązywanie właściwe równania. Przenoszę sobie pięćdziesiąt sześć na drugą stronę, czyli matematycznie obustronnie odejmuję pięćdziesiąt sześć. Już robimy poprawkę, pięćdziesiąt sześć i mamy osiem y, dodać sześć y równa się trzysta pięćdziesiąt minus pięćdziesiąt sześć. Oczywiście, jak już sprawnie Wam idą równania, potraficie zrobić coś szybciej, na przykład zredukować sobie osiem y i sześć y i już wpisać tutaj wynik czternaście, to jak najbardziej możecie to zrobić. Ale znacie mnie, ja tutaj rozpisuję to naprawdę bardzo dokładnie, tak żeby i ten uczeń, który sobie dobrze radzi, mógł po prostu się sprawdzić, przetestować albo jakieś wskazówki znaleźć, a ten słaby, żeby mógł naprawdę się nauczyć i zrozumieć, czego ewentualnie nie wie i gdzie są jego największe trudności. Tutaj wspomniana redukcja wyrazów podobnych, czyli sześć sztuk dodać osiem sztuk to jest czternaście sztuk, a teraz od trzystu pięćdziesięciu odejmiemy sobie pięćdziesiąt sześć i najpierw można w głowie odjąć sobie pięćdziesiątkę i dostaniemy trzysta i potem od tych trzystu odjąć sobie jeszcze sześć i będziemy mieć dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
które będziemy sobie teraz obustronnie dzielić przez czternaście, tak żeby został nam sam y, a ta czternastka nam przy nim przeszkadza. I tutaj jak będziemy dzielić, to najpewniej wybierzemy sobie dzielenie pisemne, chyba że ktoś z Was potrafi wykonać to w pamięci albo sobie przemnożyć, domnożyć do tego wyniku. W dwadzieścia dziewięć czternastki zmieścimy dwie i będzie to dwadzieścia osiem, zostaje nam jeden, dokładamy cztery i będzie jeszcze jedna czternastka i mamy już wynik dwadzieścia jeden, przypominam, przeliczyliśmy w groszach, to jest y, czyli to jest ten mały haczyk, a teraz x, który był y plus siódemką, czyli nasz duży haczyk, to będzie dwadzieścia jeden plus siedem, czyli wychodzi nam dwadzieścia osiem groszy i to jest ten duży. W odpowiedzi proszą nas o cenę małego i dużego, dlatego obie ceny wpisujemy. Ja często robię taki myślnik, ale on potem się kojarzy z minusem, to może z niego zrezygnuję i tylko w takiej skrótowej formie tę odpowiedź zapisuję. I na koniec takie krótkie zadanie o trójkącie. Jest trójkąt, który widzimy na tej ilustracji i jego obwód wynosi pięćdziesiąt. Obwód, czyli to są wszystkie boki zsumowane razem i mamy podać ten bok oznaczony jako A B, czyli ten docelowo mamy wyliczyć. I tak jak wspomniałam, obwód to jest suma wszystkich boków, czyli ten bok A B, ten bok B C i ten bok A C. Dodajemy ze sobą i łącznie mamy pięćdziesiąt. Najpierw redukcja wyrazów podobnych, mamy cztery, dodać trzy i dodać trzy, co daje nam dziesięć xów i później mamy minus cztery, minus cztery, co daje nam minus osiem równe pięćdziesiąt. Teraz będziemy sobie przekładać minus ósemkę na drugą stronę, czyli będziemy obustronnie dodawać ósemkę. Mamy dziesięć xów, to się równa pięćdziesiąt dodać osiem i łącznie będzie pięćdziesiąt osiem, które musimy obustronnie podzielić przez dziesięć, bo tutaj było sklejone mnożeniem, działaniem odwrotnym jest dzielenie i wtedy mamy x. Jak sobie to podzielimy, to tutaj jest przecinek, którego nie zapisujemy i trzeba przesunąć o jedno miejsce w bok, czyli mamy pięć przecinek osiem. To jest x. X znajduje się w tych długościach, a ta, która nas najbardziej interesuje, jest równa cztery x, czyli naszym zadaniem jest pomnożyć pięć i osiem dziesiątych razy cztery i albo zrobimy to standardowo pisemnie, albo można też zrobić w głowie. osiem razy cztery to trzydzieści dwa, cztery razy pięć to jest dwadzieścia, dodajemy trzy, to mamy dwadzieścia trzy. Było jedno miejsce po przecinku, ono również musi się tutaj znaleźć w wyniku ostatecznym i wychodzą nam dwadzieścia trzy całe i dwie dziesiąte jakiejś jednostki, bo nie, jej nie znamy, i jest też taka odpowiedź w podpunkcie B. Jeśli dotarliście do tego miejsca, to dajcie znać w komentarzu, że udało Wam się przetrwać kolejną lekcję w piętnaście minut, a ja już serdecznie Was zapraszam na część czwartą z zadań tekstowych związanych z równaniami z jedną niewiadomą.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.